Witajcie kochani, za chwilę wybieram się do mojego ulubionego fryzjera Przemka, u którego już mnie strasznie długo nie było. Ostatni raz byłam u niego w listopadzie i wtedy zrobiłam sobie różowe włosy. Link do vloga wyświetli Wam się tutaj na górze w proponowanych. I teraz odpowiadając na Wasze pytania, jak często chodzę do fryzjera, to z reguły wygląda to w ten sposób, że odwiedzam Przemka mniej więcej co 3 miesiące, a teraz już upłynęły 4 miesiące, nawet nie wiem kiedy. Więc myślę, że już najwyższy czas na to, żebym zrobiła coś ze swoimi włosami. Oczywiście się z tego powodu cieszę, dlatego że lubię chodzić do fryzjera, ponieważ zawsze wtedy dzieje się coś nowego i lepiej wyglądam. Natomiast w związku z tym, że jestem już gotowa do wyjścia, to stwierdziłam, że pokażę Wam, co mam dzisiaj na sobie, tylko pozwólcie, że odwrócę sobie kamerę do lustra, żeby wszystko było lepiej widać. Jak widzicie, ubrałam się wygodnie, dlatego że mam świadomość tego, że będę dzisiaj chodzić po mieście, także stwierdziłam, że nie będę się stroić nie wiadomo jak. I jeśli chodzi o to, co dokładnie mam na sobie, to zacznę może od tego przepięknego sweterka w kolorze szarym. Jest to sweterek marki Tommy Hilfiger, który kupiłam sobie w Galerii Mokotów. Tam znajduje się butik tej marki i on jest wykonany w 100% z bawełny. Niesamowicie mi się podoba, świetnie mi się go nosi. Uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. No i jest w kolorze szarym, a ja ostatnio bardzo często noszę ubrania w tym kolorze. Po prostu uważam, że jest mi w nich do twarzy. Następna rzecz, którą mam na sobie, to jest kamizelka polskiej marki Fash w kolorze czarnym. Można ją nosić z różnymi rzeczami, ona będzie bardzo uniwersalna i dlatego też sobie ją kupiłam. Założyć ją można również samodzielnie i wtedy będzie wyglądała jak sukienka, ale tak jak powiedziałam, jest troszeczkę oversize'owa, więc będzie tutaj Wam troszeczkę odstawać. No chyba że jesteście ode mnie grubsze, no to wtedy nie powinno być problemu. Natomiast uważam, że to jest naprawdę świetna i tak jak powiedziałam uniwersalna rzecz, ponieważ będzie pasować do wielu stylizacji i jestem pewna, że będę jej często używać. Ozdobiłam ją sobie broszką marki Yes, którą kupiłam niedawno. Ona się pojawiła w holu biżuteryjnym tej marki. Również podlinkuję Wam ten film na górze. Jeśli chodzi o dół, to założyłam jedne ze swoich ulubionych jeansów marki Calvin Klein. To są jeansy w kolorze szarym, a jakże, z wysokim stanem, które są niesamowicie wygodne i bardzo, bardzo często je noszę.
Natomiast na nogach mam swój nowy nabytek, czyli botki marki Casadei, które kupiłam w sklepie Moliera 2 na wyprzedaży i muszę Wam powiedzieć, że w ogóle nie żałuję swojej decyzji, dlatego że są to buty niesamowicie wygodne, także bardzo, bardzo lubię je nosić. Przypominam, że mam rozmiar 39 i że te buty cały czas można kupić. One są w tej chwili przecenione aż o 50%. Ja je pokazywałam z bliska w haulu z Moliera, także jeśli nie widzieliście tego filmu, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Link wyświetli Wam się na górze w proponowanych. Założę sobie również jeden z moich ukochanych płaszczy marki Hugo Boss. Mam kilka płaszczy tej marki i bardzo, bardzo je lubię. Ten jest znowu w kolorze szarym i został wykonany z wełny. Mam go już naprawdę długo i sprawdza się świetnie. Tutaj już pewnie widzieliście, że przygotowałam sobie również moją torebkę nową w kolorze szarym Diora, którą kupiłam w butiku Redford and Grant. Mam nadzieję, że widzieliście mój haul Diora. Obok leżą moje ulubione nektarynkowe perfumy Jo Malone. Niedawno robiłam dla Was ich recenzję i w związku z tym, że one już mi się kończą, ponieważ kupiłam pojemność 30 ml, to zaopatrzyłam się w nowy egzemplarz tego zapachu i tym razem kupiłam sobie, jak widzicie, 100 ml, ponieważ naprawdę uwielbiam ten zapach. To jest przepiękny, owocowy, świeży zapach, idealny do noszenia na co dzień, który poprawia humor i naprawdę uważam, że warto go mieć. Jest to zapach idealny na wiosnę. Jeśli będę robić film o najlepszych perfumach damskich na wiosnę, to na pewno ten zapach znajdzie się na mojej liście, także polecam się z nim zapoznać. I tutaj obok leży jeszcze mój nowy nabytek, czyli moja pierwsza w życiu prostownica marki GHD. To jest najnowszy model Platinum Plus. I o tej prostownicy mówi się, że jest to prawdziwy Mercedes wśród prostownic. Ale muszę Wam przyznać szczerze, że jeszcze jej nie używałam i postanowiłam wykorzystać okazję, że idę do Przemka, żeby mi pokazał, jak powinnam prawidłowo używać takiej prostownicy. Więc od razu zapytam go o zdanie na temat tego urządzenia i potem Was oczywiście o tym poinformuję. Dobrze, moi drodzy, tak prezentuje się mój dzisiejszy outfit. Dajcie mi proszę znać, jak Wam się podoba, bo jeśli o mnie chodzi, to ja naprawdę bardzo dobrze się w tych rzeczach czuję i uważam, że dobrze je dopasowałam, przynajmniej starałam się, ale ciekawi mnie Wasze zdanie, także napiszcie mi proszę w komentarzach, a ja tymczasem jadę do Przemka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dotarłam już do Przemka i właśnie usłyszałam, że przychodzę uczesana zawsze.
Tak.
To chyba dobrze.
Bardzo dobrze.
Mam ładnie rozczesane włosy.
Więc nie wiem, co dzisiaj zrobimy. Odrost wygląda fajnie. Myślę, że poszalejemy dzisiaj z długością. Zrobimy jakąś fryzurę, której jeszcze nie miałaś.
Zobacz, ciągle się światło zmienia, słuchajcie, będziemy raz za jaśni, raz za ciemni w kamerze. Natomiast co ja chciałam powiedzieć jeszcze, że dawno się nie widzieliśmy, wspominałam już o tym wcześniej, ale z okazji ostatniej mojej wizyty tutaj zrobiliśmy taką promocję, pamiętasz?
Tak. Na Olfaktoria hasło. Sporo osób przyszło.
Tak?
Tak.
No nie wiedziałam, słuchajcie, właśnie się dowiaduję. Kto przyszedł i skorzystał z naszej wspólnej promocji, dajcie proszę znać w komentarzach, bo nikt mi nie dał znać oczywiście.
Może teraz się uda.
Wszyscy się ukrywają, także liczę na to, że się odezwiecie. Natomiast co ja takiego jeszcze chciałam powiedzieć, że ostatnio, słuchajcie, jak Przemek mi zrobił różowe włosy, to zadzwonił do mnie, kiedy to było, 2 dni później?
Tak.
Ponieważ zobaczył vloga i stwierdził, że <laughs> powinnam wrócić, ponieważ jemu się nie podobają te włosy i chciałby je poprawić. I ja się uparłam, ponieważ mi się podobały, bo opinie były podzielone.
Tak było.
Ale mi to w ogóle nie przeszkadzało.
Tak było. Nie, ten kolor później fajnie, fajnie się wypłukiwał i naprawdę, tak jak mówiłem, super wyglądał.
Kolor się szybko zmył też, także teraz jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądają moje włosy. Dzisiaj nie mam pojęcia, co będziemy robić. Myślę, że okaże się za chwilę. Przemek już się zapoznał z moją prostownicą, także będziemy testować.
Tak, zobaczymy.
Zapytałam Przemka, co robimy. Powiedział, że to co zwykle.
Mhm.
Czyli fioletowy proszek bierzemy <laughs> oraz Olaplex, tak?
Jeżeli chodzi o kolor. <laughs> Tak. Dwa.
Powiem Ci, że mam Olaplex w domu, ale używany samodzielnie w ogóle się nie sprawdza.
Nie, bo to jest, ta trójka jest do podtrzymania jedynki i dwójki, więc...
Także mam trójkę i nie polecam i wyląduję w bublach, jak już będę robić film o bublach kosmetycznych. W marcowym numerze Twojego stylu znalazłam bardzo ciekawy artykuł na temat torebek polskich marek. Bardzo często mnie o nie pytacie, czy je kupuję, czy znam, czy je polecam. Także jeśli interesuje Was ten temat, to możecie sobie o nim teraz poczytać właśnie w Twoim stylu.
Włosy zostały wyciągnięte na szczotce, więc teraz czas na wielki test mojej prostownicy.
Będzie liczanie.
Tak, za chwilę się okaże, czy jest warta swojej ceny i czy warto ją kupić, czy też nie. Fryzura gotowa. Mnie się bardzo podoba, dlatego że ja lubię mieć pofalowane włosy z taką właśnie objętością. Podoba mi się też długość, ale może warto zapytać Przemka, co z tymi włosami moimi zrobiłeś?
Dużo się nie zmieniło, ale zmienił się, oświeżony był kolor. Lekko pofalowaliśmy, podcięcie końcówek i może pełniejsza grzywka.
Tak, chciałeś mi skrócić włosy, ale ja nie chciałam.
Pełniejsza grzywka.
Pełniejsza grzywka, przedziałek na środku, także jestem bardzo zadowolona. Zrobiliśmy oczywiście test mojej prostownicy i teraz możesz powiedzieć, co o niej sądzisz. I ja poinformowałam Przemka o tym, że może mówić, co chce, także ja nie mam na jej temat żadnego zdania. Może się okazać, że to jest bubel, dowiemy się za moment, także słucham.
Znaczy, żeby ocenić tą prostownicę, to tak naprawdę nie na twoich włosach, bo musiałyby być włosy bardzo puszące i wtedy oceniamy taką prostownicę na ciężkich, trudnych włosach. Ta ogólnie prostownica fajnie nabłyszczała twój kolor włosów.
Mhm.
Fajne ma funkcję, bo ma funkcję uśpienia po 30 minutach dla zapominalskich, czyli się sama wyłącza. Funkcję ma takie dodatkowe, że ma dźwiękowe funkcje, że kiedy jest nagrzana, gotowa do pracy, daje znać.
To daje znać.
Niby.
Podobało Ci się jeszcze to, że ma długi kabel
Tak, długi kabel, czyli jest praktyczna.
i że sama się dostosowuje, w sensie temperatury do...
Tak, temperatura do włosów sama dobiera temperaturę do włosów. Optymalna temperatura to chyba 230 stopni. A żeby sprawdzić tą prostownicę, to muszą być niestety inne włosy, żeby ocenić coś więcej na temat tej prostownicy.
Także... Ale ogólnie jesteś zadowolony.
Tak.
Przy czym nie ma jakiejś super różnicy między tą prostownicą a taką za 200 zł.
Dla mnie nie. Na twoich włosach.
Także możecie sobie darować <laughs> zakup tego Mercedesa. Możecie kupić Fiata i też będzie wszystko ok. Natomiast tak sobie rozmawialiśmy w międzyczasie z Przemkiem i powiedziałam mu, że mam urodziny. Przemek się zapytał kiedy. Ja powiedziałam, że 7 kwietnia, ale że nie będę spędzać urodzin tutaj w Warszawie, ponieważ będę wtedy w Poznaniu na targach Beauty Vision. I się okazało, słuchajcie, że Przemek też na nich będzie.
Tak, dokładnie. Więc spędzimy tam razem urodziny.
Bo ty też już byłeś kiedyś. O właśnie, spędzimy tam razem urodziny, ale mało tego, spójrzcie, oto jest współwłaściciel tutaj salonu
<laughs> Twoje.
Witam. Ja też tam będę.
fryzjerskiego, <laughs> który ma dokładnie tego samego dnia urodziny co ja, czyli 7 kwietnia. Także przypomnieliśmy sobie, więc mam nadzieję, że się spotkamy. A propos tych targów Beauty Vision, to rozumiem, że masz porównanie pomiędzy tymi targami a tymi, które są w Warszawie.
No tak, zdecydowanie lepsza i większa impreza.
ta w Poznaniu, dużo lepsza.
Czyli dobrze, że tam jadę.
Tak, dwudniowa, kosmetyczne i fryzjerskie.
Zapraszam Was w ogóle, tak. Będę tam, nie wiem którego dnia jeszcze, być może będę i w sobotę, i w niedzielę, bo ty mnie zachęcasz do tego, żebym była cały weekend.
2 dni, tak, bo tam różne programy są i sobota, niedziela, to się różni.
Także zobaczę jeszcze. W każdym razie miłe spotkanie, jeżeli mi się uda być wtedy, kiedy wy będziecie. Natomiast w międzyczasie Przemek powiedział mi jeszcze, bo zaczął się tak wypytywać o Majeczkę, pozdrawiamy Majeczkę, jakie ma włosy i tak dalej, że zapraszam ją do siebie, także możesz oficjalnie zaprosić Majkę.
Tak, Majeczka, zapraszam ci na włosy.
<laughs> Przemek chciałby z nimi coś zrobić ciekawego, na przykład irokeza. <laughs> <laughs> Także Majka, musisz przyjść.
<laughs> Nie, bo nie przyjdzie. <laughs>
I jeszcze jedno, bo często mnie pytacie o filmy i seriale, które mogłabym wam polecić. I Przemek mi polecił bardzo ciekawy film. Jaki?
A to dokumentalny jest. Wczoraj oglądałem Free Solo o wspinaczce górskiej.
O czym?
Ale tak, wysokogórskiej.
Wysokogórskiej. Mężczyźnie, który to robi bez żadnych zabezpieczeń, tak?
Free Solo, tak jest.
I ja doczytałam jeszcze, ponieważ od razu mnie to zainteresowało, że ten film właśnie jest oscarowy dla filmu pełnometrażowego, najlepszego filmu dokumentalnego, bo tego jeszcze nie powiedzieliśmy.
Oscarowy film. Dostał Oscar. Tak.
Bo ty się spodziewałeś, jak zobaczyłeś opis dokumentalny, że będzie nudny.
Tak, ale fajnie nakręcony, fajnie przedstawiony historia życia.
Także polecamy, ja też zamierzam obejrzeć, bo jeszcze nie widziałam. Bardzo Ci dziękuję oczywiście za to, że zająłeś się moimi włoskami.
Ja również.
I co, widzimy się już niebawem w Poznaniu, w Poznaniu!
Wakacje chyba. A. <laughs>
<laughs> Także do zobaczenia i bardzo Ci dziękuję i pa, pa! Nie ma to jak spędzić 4 godziny u fryzjera, a następnie wyjść na zewnątrz dokładnie w momencie, kiedy zaczyna się burza i zaczynają padać śnieg z deszczem, a później również grad. Także z mojej przepięknej fryzury zrobiło się, jak widzicie, coś takiego, także jestem bardzo niezadowolona z tego faktu. Natomiast pozostając w temacie włosów, to chciałabym się Wam czymś pochwalić, a mianowicie moim nowym produktem, czyli pierwszym w życiu peelingiem do skóry głowy. Jeśli widzieliście mój film z Natalią Blonde Hair Care na temat włosów, to wiecie, że mówiłam w nim o tym, że chciałabym właśnie się zaopatrzyć w peeling do skóry głowy i tak też się stało. Kupiłam peeling marki Kérastase, dlatego że w sumie zainspirował mnie do tego Janusz, ponieważ Janusz od dłuższego już czasu używa kosmetyków do włosów właśnie tej marki. Ja ich używałam kiedyś, natomiast teraz stwierdziłam, że warto, żebym w końcu zmieniła moje ulubione kosmetyki Alterna na kosmetyki jakiejś innej marki, żeby sobie po prostu zrobić od nich przerwę i to też doradził mi dzisiaj Przemek. Powiedział, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, żebym tak zrobiła. I w momencie, kiedy kupowałam ten peeling do skóry głowy, to stwierdziłam, że od razu kupię sobie również inne kosmetyki marki Kérastase. I teraz może pokażę Wam tak na szybko, jakich dokładnie produktów będę używać do swoich włosów w najbliższym czasie.
Poza wspomnianym peelingiem do skóry głowy kupiłam sobie również kosmetyki z serii Resistance. To jest seria, która jest przeznaczona do włosów suchych, zniszczonych i osłabionych, czyli takich, które mam ja, aczkolwiek moje nie są zbyt zniszczone, ponieważ bardzo o nie dbam. Natomiast jeśli chodzi o tę serię, to kupiłam sobie szampon do włosów, następnie maskę oraz cement termiczny. To jest produkt, który ja już kiedyś miałam i z którego byłam bardzo, bardzo zadowolona. Nakładamy go na włosy przed stylizacją za pomocą suszarki albo prostownicy, także na pewno będę go regularnie używać. I poza tymi kosmetykami kupiłam sobie również serum wzmacniające do włosów i skóry głowy, które należy stosować około 2-3 razy w tygodniu. I ostatnim nowym produktem do moich włosów, a w zasadzie nowym i jednocześnie starym, ponieważ już go kiedyś używałam, jest olejek do włosów, który przepięknie włosy nabłyszcza i też bardzo ładnie pachnie. I on jest teraz w takim szklanym opakowaniu. I wiecie, jak on pachnie? Trochę jak perfumy La Vie est Belle, a trochę jak Coco Chanel Mademoiselle. Także jeśli lubicie te zapachy, to ten olejek na pewno Was zainteresuje. Także tak właśnie prezentują się wszystkie produkty, których będę używać do swoich włosów w najbliższym czasie. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było wszystko. Temat dzisiejszego vloga zdominowały zdecydowanie włosy. Ale myślę, że mi to wybaczycie, dlatego że bardzo często zadajecie mi pytania dotyczące tego, jak o swoje włosy dbam. Także wykorzystałam ten fakt, że byłam dzisiaj u Przemka i od razu zrobiłam też aktualizację pielęgnacji swoich włosów. Myślę, że duża część z Was będzie z tego powodu zadowolona. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i poświęcony czas. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz klikania kciuków w górę, jeśli film Wam się podobał. I do zobaczenia.